Dzień dobry, witam. Na tle mojego samochodu chciałem zrobić takie krótkie podsumowanie po naprawie Audi, blacharskiej głównie. Więc przejdziemy może od razu do rzeczy. Audi skończone. Błotniki, zderzak, drzwi jedne, drugie. Auto jest całkowicie jezdne. Przeglu-, przeszło przegląd techniczny bez problemu, choć miałem naprawę sterownika A B S, piasty i czujnika A B S tylniego koła. Auto jest oczywiście jak ta pora roku zakurzone, myłem dwa razy, ale ciągle ciapki widać. Tak to wygląda. Wyszło nie najgorzej. Ciężko miałem spasować te błotniki z drzwiami. Tu wyszło mi taka nie do końca dobrze spasowana. Z drugiej strony jest lepiej. Podsumowując, e, koszt tej mojej naprawy, czyli dwa błotniki pomalowane, zderzak używany, pomalowany na nowo, plus dwoje drzwi prze-, przednie i tylnie od stro-, y, lewa strona, przemalowane, łącznie z naprawą sterownika A B S i czujnika A B S, koszt około pięciu tysięcy złotych. Dużo, niedużo. Ktoś powie, dla takiego starego auta po co tyle wydawać? Może i tak. Ale po tej naprawie auto wygląda dużo lepiej. Nie ma pordzewiałych drzwi, ani tych brzydkich błotników. Oczywiście nie jest jakoś wyśmienicie spasowane. Auto pewnie przez fachowca byłoby lepiej spasowane. Ale jak na moje umiejętności garażowe i moje warunki, to i tak wyszło nieźle. Auto wygląda bardzo dobrze. Moim zdaniem podoba mi się, chce się jeździć. Stęskniłem się już za nim. Bardzo dobrze się nim jeździ. Trzeba go porządnie jeszcze wymyć. I tyle. Taki kilka słów w woli podsumowania. Oczywiście kilka rzeczy jeszcze pewnie dałoby się poprawić. W dwudziestopięcioletnim aucie nie jest, nigdy tak nie jest, że jest wszystko zrobione. O, trochę posprzątałem. Jakieś szpargały się walają. Tak to wygląda.
Także w woli podsumowania nagrywam taki fi- krótki filmik podsumowujący, że jednak coś uda mi się czasami skończyć, zrobić, doprowadzić do końca. Pozdrawiam wszystkich. A może przyjedziemy się do Dino jeszcze, co?
Do zobaczenia.
Widzicie, jak Audi jeździ. Idzie kocur. Fajnie się tym jeździ. Nie ma co. Oczywiście wszystko zgodnie z przepisami. <laughs> No, moja okolica. O, jacyś rowerzyści jeżdżą. Możecie sobie zobaczyć. Jadę do Dino jeszcze po wodę. O. Szajba u nas na rowery jest ogromna. Sam jestem rowerzystą. Ale tutaj są, kurde, takie grupy, takie grupy zawodowych rowerzystów, że to głowa boli normalnie. Rowery, rowery to są normalnie droższe od samochodów. No oczywiście. Jak się kupi rower za dwójkę, za trójkę, a samochód za dwójkę, no to samochód oczywiście jest tańszy od roweru. Nie, ale to faktycznie mam kolegę, co ma salon rowerowy. No to są, ceny są takie, że naprawdę można kupić nie, niezłe auto już od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych. No to można sobie już kupić jakiś fajny samochód nawet za, takie, za takie pieniądze. No ja takich rowerów nie kupuję. Taki vlożek.